Czy zastanawiałeś się kiedyś, jak łatwo byłoby cię oszukać? W świecie pełnym fałszywych informacji i przywódców, którzy obiecują wszystko, skąd wiedziałbyś, jaka jest różnica między prawdą a kłamstwem? Biblia ukazuje nam w Księdze Objawienia przerażający scenariusz, w którym największym zagrożeniem nie są armie ani wojny, lecz oszustwo. Jest to historia globalnego systemu prowadzonego przez postać znaną jako bestia, która zdominuje całą ludzkość. Ta bestia na początku nie użyje brutalnej siły. Przyjdzie ze słowami pokoju i obietnicami dobrobytu, a ludzie podążą za nią dobrowolnie. Biblia mówi, że cały świat będzie się nią dziwił. Strach przed byciem oszukanym, przed pójściem w złą stronę jest jednym z największych lęków, jakie możemy mieć. Ale co, jeśli powiem ci, że Biblia daje ci klucz do zidentyfikowania oszustwa, zanim będzie za późno? Jeśli jesteś gotów odkryć prawdę, skomentuj tutaj Apokalipsa teraz. Biblia kontynuuje i pokazuje nam, że bestia nie działa sama. Ma sojusznika, drugą bestię, która wygląda jak baranek, ale mówi jak smok. To jest najstraszniejsza część proroctwa, ponieważ działa jako fałszywy prorok, czyniąc tak wielkie cuda i znaki, że oszukuje wszystkich. Sprawia, że ogień zstępuje z nieba na oczach ludzi i tym samym przekonuje świat do stworzenia obrazu bestii. Oszustwo jest tak doskonałe, że większość ludzi nie będzie kwestionować ani wątpić. Ból tutaj to ból całkowitego oszustwa, to ból wiary w kłamstwo, które wydaje się prawdą, podążania drogą potępienia, myśląc, że jest to droga zbawienia. Jeśli chcesz wiedzieć, jak zidentyfikować oszustwo, zostaw like, zasubskrybuj kanał i włącz dzwonek, aby nie przegapić więcej takich wiadomości. I właśnie tutaj proroctwo staje się bardziej przerażające i realne w naszych czasach. Biblia mówi, że ta druga bestia zmusza wszystkich, wielkich i małych, bogatych i biednych, wolnych i niewolników, do przyjęcia znamienia na prawej ręce lub na czole. To znamię, imię bestii lub liczba 666 nie jest tylko symbolem. Proroctwo mówi, że nikt nie może kupować ani sprzedawać bez posiadania tego znamienia. Wyobraź sobie świat, w którym twoje przetrwanie zależy od przyjęcia systemu, który jest przeciwny Bogu. Ból tutaj to ból całkowitego prześladowania. To głód, rozpacz i prześladowanie za samo odrzucenie uczestnictwa w systemie, który skazuje cię na wieczne potępienie. Jest to najtrudniejszy wybór, przed jakim kiedykolwiek stanął człowiek, a Biblia mówi, że wielu nie będzie w stanie mu się oprzeć. Jeśli wierzysz, że twoja wiara jest ważniejsza niż rzeczy tego świata, skomentuj tutaj.
Moja wiara jest większa i udostępnij ten film, aby inni mogli poznać to proroctwo. Proroctwo trwa i ukazuje nam ostateczny sąd nad tymi, którzy przyjmą znamię. Ból i udręka, które świat cierpi, nie mogą się równać z tym, co spotka tych, którzy zdecydują się podążać za bestią. Biblia mówi, że Bóg wyleje 7 czasz swojego gniewu, a wynik będzie druzgocący. Pierwsza czasza przynosi bolesne i złośliwe wrzody na ludziach, którzy mają znamię. Czwarta czasza sprawia, że słońce spala ich nieznośnym upałem. To niewyobrażalne fizyczne cierpienie, ale najgorsze dopiero nadejdzie. Największy ból jest duchowy. Biblia mówi, że ci, którzy oddają cześć bestii i przyjmują jej znamię, będą męczeni ogniem i siarką w obecności aniołów i baranka. Nie ma ulgi, nie ma odpoczynku. Ból złej decyzji staje się wieczny. Ale Słowo Boże mówi nam również, że dla tych, którzy nie przyjmują znamienia, jest zbawienie. Czy jesteś gotów dokonać wyboru, który uwolni cię od tego całego terroru? Zostaw like i zasubskrybuj kanał i włącz dzwonek, aby ta wiadomość o nadziei dotarła do większej liczby ludzi. Ale historia nie kończy się tutaj. Prawda kryjąca się za całym tym terrorem jest taka, że nie jest to twój los. Biblia przede wszystkim to historia zbawienia. Jezus przyszedł, aby nas zbawić od tego wszystkiego, od bólu i sądu, które ludzkość wybrała. Nie musisz samotnie stawiać czoła apokalipsie. Rozwiązaniem na strach i potępienie jest prawdziwy związek z Nim, który jest naszym schronieniem. To On daje ci nadzieję, której świat nie może dać, i siłę, by oprzeć się oszustwu. Drzwi do zbawienia są otwarte. Czy jesteś gotów je przekroczyć? Jeśli twoja odpowiedź brzmi tak, skomentuj tutaj. Pakszu uratowany w Chrystusie i udostępnij ten film komuś, kto potrzebuje poznać tę nadzieję. Jeśli ta wiadomość cię poruszyła, zostaw like i zasubskrybuj kanał i włącz dzwonek, aby nie przegapić żadnej z naszych wiadomości.